Sam spłonął żywcem. Nie mogłam nic zrobić.
Okropność. Ale to nie koniec. Jedno z was też wkrótce spłonie, bo mamy tu trójkę gliniarzy i dwie różne historie.
Powtarzam, spóźnili się.
Panie komisarzu, to jest bzdura. On zaczął za wcześnie.
Niby po co? Czyżby całą chwałę chciał zagarnąć dla siebie?
Pewnie miał jakiś powód, by zacząć akcję, ale my byliśmy na czas.
Ja mówię swoje, a oni swoje. Ciekawe, co pan teraz zrobi.
Zawieszam was do czasu, aż podejmę decyzję.
Co takiego?
Hej, to nie fair!
Nie, to nie...
Połóżcie tutaj odznaki i broń. Nie słyszałaś rozkazu?
Dok, dok, doktor Hadcock. Dok! Dok! Dok portowy, tak jest! Powiadomię... Nie. Hadcock! Jest! No to wszystko się składa.
Ciekawe, co szef każe zrobić z tym ostrouchym.
Wiesz, wstępnie się już przypiekł. Zróbmy z niego szaszłyk.
Nie, szef kazał go zachować w jednym kawałku.
Gdzie jest wasz szef? Czekam jeszcze kwadrans i idę stąd.
<laughs> Uszy do góry, właśnie przyjechał.
Wspaniale, więc przywitajmy go.
Myślałam, że...
Za dużo spraw do załatwienia.
Za mną!